Siemanko, z tej strony Matix, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak dobrze widzicie, wracamy do Fortnite'a, będę nagrywał Fortnite'a, będę starał się dla was nagrywać jakieś ciekawe odcinki, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam mapkę, dzięki której będziecie sobie mogli zdobyć trochę expa w nowym sezonie trzecim rozdziału czwartego. Ale zanim jednak przejdziemy do konkretów, to jeszcze możecie wbić sobie do sklepu z przedmiotami i możecie sobie tutaj na dole wpisać mój kodzik w sklepie, czyli Matix przez 2x na końcu. Jeżeli coś z moim kodem zakupicie, możecie wrzucić screena na mój serwer Discord, do którego link jest w opisie, a wtedy dostaniecie ode mnie specjalną rankę na moim Discordzie. Za każdy zakup serdecznie wam dziękuję i bardzo dziękuję za wasze wsparcie. Teraz bez przedłużania przejdźmy już do odcinka. Okej, tak więc przejdźmy sobie do wyboru mapy, wchodzimy sobie tutaj, wchodzimy sobie w kod wyspy i wpisujemy tak: 5462 myślnik 8945 myślnik 8008. I jak widzicie, mamy mapę, która jest oznaczona ikonką expa. Także ta mapa będzie nam dawać expa, zagranie na niej. Także klikamy odtwarzaj, bierzemy grę prywatną i wchodzimy. Ok, nasza mapa się uruchamia, jak widzicie. Jak widzicie, jesteśmy już na mapce, teraz idziemy sobie w to miejsce. I tu będziemy mieć przycisk Secret XP. Bierzemy to. Jak widzicie, dostajemy już expa. Kolejny taki sam przycisk znajdziemy w tym samym miejscu, tylko że po stronie lewej. Idziemy tutaj. Jak widzicie, mamy kolejny przycisk i dostajemy jeszcze więcej expa. Oczywiście ilość expa, który dostaniemy, zależy też od gracza, zależy od tego, jak dużo expa w danym dniu z trybu kreatywnego otrzymamy, ponieważ jest to oczywiście limit. Jest limit nałożony na tego expa, także niektórzy mogą dostać więcej, niektórzy mogą dostać mniej, ale zawsze jakiś exp zgarniecie. Kiedy to wszystko mamy zrobione, wchodzimy sobie tutaj w portal, idziemy sobie w to miejsce, zbieramy sobie te wszystkie bronie, klikamy switch. Jak widzicie, nasza mapa się zmieniła. Teraz idziemy maksymalnie do tego rogu. Stawiamy tutaj trzy podłogi, raz, dwa, trzy. Teraz tu trzy podłogi, raz, dwa, trzy. Jak widzicie, jesteśmy w innym pokoju. Teraz kolejnym sposobem na zdobycie expa jest po prostu interakcja z każdym z tych automatów. Bierzemy po prostu bronię z każdego automatu i jak widzicie, cały czas dostajemy za to expa. Tutaj mamy jeszcze kolejną monetę z expem. Jak widzicie, przeteleportowaliśmy się znowu do naszego poprzedniego pokoju. Jak widzicie, dostałem już 38 tysięcy expa, także 40, nawet 46, 50 tysięcy. Także jak widzicie, jest to naprawdę bardzo fajna liczba. 60 tysięcy. Spróbujemy jeszcze raz cofnąć się do tego pokoju. Jak widzicie, tutaj za tym automatem był jeszcze sekretny przycisk. Ja już go zużyłem, także dostaję jeszcze więcej expa. Możemy sobie jeszcze tutaj poszukać czegoś, ale widzę, że to już chyba jest wszystko. Także no tutaj z tymi automatami możemy się jeszcze trochę pobawić, no i dalej będziemy dostawać expa. Okej, kiedy już z tamtego pomieszczenia przeteleportujemy się z powrotem na tą planszę, widzimy tutaj taki gigantyczny statek piracki. Teraz naszym zadaniem jest po prostu podbudować się do niego. Lecimy prosto na ten statek.
Jeżeli wcześniej wzięliście sobie grappler, to teraz spokojnie możecie się do niego przeteleportować tym grapplerkiem. Jak widzicie, bez żadnego problemu. I w tym oto miejscu będziemy mieć sekretny przycisk. Aktywujemy go. Jak widzicie, ja już dostaję ponad 80 tysięcy, ponad 90 tysięcy, 100 tysięcy expa. Dostałem 100 tysięcy expa, to jest naprawdę coś niesamowitego. Ok, kiedy to już mam zrobione, wchodzimy sobie do obojętnie którego portalu i w tym miejscu, jak widzicie, mamy taką wysepkę. Udajemy się do niej, jest to tutaj przy tych składowisku broni. Budujemy się do tej wysepki i tam będzie czekał na nas kolejny przycisk. Ok, jestem już u celu. I w tym miejscu szukamy takiej skały, która jest takim tutaj różowym nalotem. Udajemy się w to miejsce na jej skraju i mamy tutaj kolejny przycisk. Jak widzicie, znowu dostaję kolejnego expa. Mam już 130 tysięcy expa, także naprawdę jest to ogromna ilość. No i co? I to by było wszystko na tej mapce. Mam nadzieję, że to się wam spodoba. Szczególnie dla osób, które tak jak ja dopiero, no nie będę oszukiwał, dopiero dzisiaj zacząłem grać w tym sezonie. Także na start sezonu myślę bardzo fajna ilość expa do karnetu. Naprawdę parę leveli. Wbiłem w sumie 3 levele, nic nie robiąc, tylko grając na tej mapce. Także co, naprawdę polecam. No i co, dzięki za oglądanie, jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na moim kanale, ponieważ lecimy po 100 tysięcy subskrypcji. Napiszcie komentarz, czy film wam się spodobał. Pamiętajcie o moim kodzie Matix przez 2x w sklepie Fortnite. A ja jeszcze raz dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!